Niezależnie od demokracji. Tak to wygląda w praktyce. Te algorytmy, te podejście oczywiście nie przekona każdego. Tutaj tu nie ma co się um, łudzić. Natomiast jest w stanie wpłynąć na y, parę procent populacji. To wystarczy, żeby y, zmienić wynik wyborów. Dlatego twierdzę, że tego typu y, algorytmy spokojnie y, mogą działać y, tylko dlatego, że celem jest parę procent, nie zaś przekonanie trzydziestu czy czterdziestu procent. Zgodzę się, tu nie ma szans, żeby one zadziałały. To temat dyskusji. Natomiast to, co mnie nurtuje od przynajmniej roku, nad czym się bardzo poważnie zastanawiam i rozmawiam z różnymi studentami, którzy w wielu przypadkach są ekspertami w tej dziedzinie, jest pierwsze podstawowe pytanie. Dlaczego się zgadzamy na monitorowanie naszego życia? Ktoś z Państwa używa Alexy, czy tego podobnego rozwiązania? Taki mikrofon stawia się w domu na stole, czy w kuchni. Ktoś z Państwa używa czegoś takiego? Widzę, że w Polsce nie jest to popularne, na Zachodzie bardzo. De facto stawia, ci użytkownicy stawiają mikrofon i pozwalają jakiejś tam korporacji słuchać, co się dzieje w domu przez dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Polacy jest to, ale jako Polacy jesteśmy w bardzo pozytywnym miejscu, ponieważ język polski jest jeszcze słabo opanowany przez narzędzia uczenia maszynowego. Proszę zwrócić uwagę, jak kiepskie są narzędzia do automatycznego tłumaczenia z polskiego na angielski. Teraz są lepsze niż były jeszcze kiedyś, albo odwrotnie, z angielskiego na polski. To jest język, który jest nadzwyczaj trudny dla ludzi, którzy, nie, którzy się go uczą później, dla których jest to język wyuczony. Jest to według statystyk takich, z, tylko nie pamiętam, czy to jest Cambridge czy Oxford, to, to nie pamiętam, która z tych uczelni, ale dział lingwistyki stosowanej z tej uczelni mówił wprost, że to jest w dziesiątce najtrudniejszych języków. I w porównywalnej jakości jest język rosyjski z racji na ruchomy akcent i kwestia czytania O jak A.
Czy słowiańskie, generalnie słowiańskie, tak to.
Generalnie języki słowiańskie, które są porównywalne z dialektem mandaryńskim, jeśli chodzi o wymowę. I oczywiście dialekt mandaryński pisany jest dużo trudniejszy z racji na sposób pisania. I z tym narzędzia automatycznej analizy sobie nie radzą. I to jest jeden z powodów, dla których po prostu to, ta usługa źle działa i ludzie tego w Polsce nie chcą. Gdyby to działało dobrze, prawdopodobnie by to kupili. Tak, tak przypuszczam.
I całe szczęście, ja jako nauczyciel angielskiego zawodowy bardzo się cieszę, że jeszcze słabo działa Google Translator, bo mam możliwość tłumaczenia jeszcze.
Nie wiem, czy to zaleta.
Nie chcę martwić, ale mamy przełom w e, sztucznej inteligencji, gdy chodzi o rozumienie tekstu i mowy, więc to już długo nie będzie.
Tak, DeepL na przykład. Polski, polska firma nazywa się DeepL, jest to jeden z najlepszych tłumaczy z języka rosyjskiego na polski i odwrotnie.
Muszę się przebranżowić chyba w takim razie.
I także zaczęła niedawno rozumieć język ukraiński.
Na tyle dobrym poziomie, że osoba, która jest native speakerem w obydwu tych językach, mówię tu o rosyjskim, ukraińskim i oprócz tego zna na tyle dobrze polski, żeby tłumaczyć, mówi, że te tłumaczenia są dostatecznie dobre. Natomiast z językiem mówionym nie radzi sobie w ogóle.
Jest też inny problem, żeby wykorzystać te techniki, nie musi być rozumienie stu procent. Tak samo jak ze śledzeniem twarzy czy rozpoznawaniem twarzy przez kamery. To nie musi być sto procent. dziewięćdziesiąt do osiemdziesiąt procent, zwłaszcza przy śledzeniu, jest wystarczające, ponieważ są setki zdjęć, więc to się bardzo ładnie wykorzystuje.
To może ja już będę podchodzić, jeśli mamy serię pytań już.
Pan na, na samym początku wykładu mówił o tych współczesnych telewizorach, które już mają zainstalowane kamery i to odpowiadając na to pierwsze pytanie, dlaczego się zgadzamy na monitorowanie naszego życia, to pewnie część, kupując takie telewizory, myśli sobie, a zobaczę, co pani opiekująca się dziećmi robi w czasie naszej nieobecności, albo pani sprzątająca, co robi w czasie naszej nieobecności. Ale jednocześnie te same urządzenia mogą zrobić nam zdjęcie czy też filmik wtedy, gdy już tych pań nie ma, jesteśmy prywatni, czyli nasza ta prywatność jest bardzo, bardzo iluzoryczna. Ale jeszcze o, o jednej rzeczy, mianowicie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku kupiłem pralkę automatyczną i w styczniu tego roku ona mi wysiadła. trzydzieści sześć lat pracowała. Kupiłem nową. Teraz się zastanawiam, co, jakie informacje o mnie ona zbiera <laughs> i, i przesyła w miejsca. No akurat to jest pralka Boscha do Niemiec pewnie, albo do... do...
Zależy, kto wykonał moduł elektroniki, być może do Chin.
Tak, zależy kto wykonał moduł elektroniki. Śmiechy, chichy, dużo urządzeń medycznych.
Ale to jest, to nie, to nie w kontekście śmiechu, bo to jest poważna sprawa.
To jest bardzo poważna sprawa. Dużo urządzeń medycznych, które robią na przykład skany mózgu czy X-raye, prześwietlenia, wysyłają dane do Chin.
Prześwietlenia. Tak. Ponadto większość, większość takich działań typu zrób sobie próbkę D N A i zrobimy sekwencjonowanie, a które choroby możesz być podatna, podatny.
O.
To jest bardzo ryzykowna usługa, dlatego że te, te, to sekwencjonowanie wykonuje się w Chinach. I w ten sposób Chińczycy wyko- mają bardzo dobry rozkład europejskiego genomu.
No dobrze, to, to sekwencjonowanie, usługa, ale jak one wysyłają? Ja jestem inżynierem, jak one wysyłają te urządzenia?
Bardzo prosto. Bierze się patyczek, który, który, pan, który pan nasącza śliną, a potem do specjal...
Jak one wysyłają, jeżeli chodzi o telekomunikację? Jak wysyłają?
E, nie, to fizycznie leci do Chin.
No nie, no dobrze, jak leci?
No, pakuje się to,
Samolotem.
A, samolotem, a, no to, no dobrze, czyli, okej, jak wyślemy, czyli leci jak wyślemy, ustalmy, leci jak wyślemy.
pakuje się, pakuje się to w, w opakowanie i wysyła szybką pocztą. I słucham, jak leci, jak
Leci jak wyślemy.
Laboratoria są w Europie, później są wysyłane do Chin.
wyślemy, tak.
Ale y, ludzie, ludzie nabierają się na taką usługę, ponieważ tam charakterystyczną rzeczą jest niższy koszt, bo ona jest dwa razy tańsza niż podobna usługa realizowana w Europie. Bo tego typu laboratoria, no nie wiem, chociażby część Alabu ma również tego typu usługi, do, które świadczą dla szpitali, to zwłaszcza chodzi o markery nowotworowe, bo to jest głównie ważna rzecz. I to samo służy do sekwencjonowania części ludzkiego genomu. I Chińczycy te same usługi wykonują taniej, po to, żeby fizycznie wysłać ten wacik do, do Shenzhen. Nie wiem, gdzie dokładnie to laboratorium się znajduje. I on tam podlegnie sekwencjonowaniu, ale kopia informacji o tym zostaje u nich.
Tak. Innym tematem jest TikTok. Ja już zauważyłem, że tutaj większość z Państwa nie używa TikToka, natomiast nie wiem, czy Państwo zdają sobie sprawę i mają nastoletnie dzieci. Jest to absolutnie bardzo popularne wśród młodzieży. Na czym polega problem? Zwłaszcza jeżeli mamy do czynienia z młodzieżą. Będzie bardzo dużo nieodpowiedzialnych filmików, dużo różnych zachowań, zainteresowań i tak dalej. Chiny mają te dane na zawsze i część z naszych dzieci będzie później politykami, wojskowymi i tak dalej. I te dane już są w Chinach.
TikTok ewidentnie śledzi osoby, które należą do mniejszości seksualnych, każdych mniejszości. To ewidentnie widać, to już nawet jest widoczne w skali, w skali kraju, kiedy się przepuści taki fragment próbki przez urządzenie, które potrafi rozszywać szyfrowany ruch. Część ruchu szyfrowanego, jeżeli się w odpowiedni sposób zadziała, można, można obejrzeć, to się nazywa deszyfrowanie S S L, albo żargonowo przez inżynierów sieciowych nazywa się to rozszywaniem szyfrowanego połączenia S S L. I niektóre kraje to robią, na przykład Kazachstan to robi, Chiny to robią. Również podobne rzeczy robi Roskomnadzor w Rosji. I te, tego, próbka tego ruchu umożliwia przejrzenie, co naprawdę wykonuje aplikacja TikToka. Robiliśmy tego typu próby w laboratorium, kiedy my podrzuciliśmy certyfikat i patrzyliśmy, co aplikacja TikToka tak naprawdę robi. I specjalnie na tej aplikacji wymusiliśmy kilka rodzajów aktywności na kilku czystych telefonach, w tym jedna z nich ewidentnie wskazujących na treści kogoś, kto może być zainteresowany materiałami z mniejszości. I widać było inną reakcję aplikacji na tego typu rzeczy. Więc jest, ja jestem pewien, że, te, że tego typu śledzenie występuje.
To dobrze, to ja zapytam o skalę. To ja zapytam o skalę tych badań.
dwieście kont.
Ile? dwieście kont?
dwieście kont.
Taki anegdotyczny taki bardziej.
No, dwieście nie jest.
A powiem w ten sposób. Jeżeli te same reguły założone na klastrze Palo Alto P A trzy tysiące, który obsługuje gigabitowy interfejs jednego z operatorów telekomunikacyjnych, daje takie same wyniki, to to już nie jest anegdotyczne.
Jak zobaczę wyniki badań, to tak, ale tak.
Ależ proszę uprzejmie i podobne rzeczy publikował C E R T z Orange'a.
Nie no.
Proszę poszukać tych dokumentów.
Podobnie jak z rozszywaniem ruchu, czyli co, banki, wszystkie banki na całym świecie są nie tego, niebezpieczne, tak?
Nie.
Nie.
To nie do końca tak. Dlatego, że y, informacja, którą pan wysyła do banku tam, jest, y, jest zabezpieczona certyfikatem. Ma pan możliwość sprawdzenia, który certyfikat był użyty.
Mhm.
Rozszywanie S S L pozostawia po sobie ślad.
A dobra, rozumiem, okej.
Rozszywanie takiej komunikacji pozostawia ślad, ponieważ oryginalnego certyfikatu z banku nie da rady pan podrobić. Podstawi pan certyfikat, który ma tę samą funkcjonalność, ale nie wskazuje wprost na bank. W związku z tym, jeżeli bank używa czegoś, co się nazywa Certificate Pinning, wówczas przeglądarka wyświetli błąd. W większości firm używa się takich narzędzi do rozszywania ruchu szyfrowanego i taka usługa nazywa się na przykład Zscaler. Jest to bardzo, bardzo popularne narzędzie w wielu firmach. I my użyliśmy czegoś bardzo podobnego do tej analizy. Także da się zrobić tak, żeby bank, żeby przeglądarka wyświetliła błąd przy takiej komunikacji, dlatego tego typu ruchu do banku się po prostu nie analizuje.
No i co?
Dlatego, że nie będzie działało to użytkownikom.
No.
Natomiast zapewniam panu, że zalogowanie się do polskich banków z większości hoteli w Chinach się bez, bez instalacji tego certyfikatu się nie powiedzie.
A jakie jeszcze inne zachowania były, wykazywały takie zwiększone monitorowanie, nie tylko te mniejszości, czy też te tematy?
To, co spojrzeliśmy, to przede wszystkim to nas interesowało.
Bo to można podejść typowo psychologicznie, ponieważ jeżeli ktoś szuka, szuka jakichś elementów, które mogą być, nie wiem, dla kogoś niewygodne, to wiadomo, że ten temat może być tematem jakby automatycznie wskazywanym jako taki potencjalnie wskazujący na tego użytkownika, że może mieć z tego tytułu jakiś problem, tak?
To tak.
Tak możemy tak założyć i nie trzeba do tego technologii, bo jak sobie wspomnimy czasy, które już troszeczkę minęły, to w tym momencie, jeżeli spojrzymy na działania służb bezpieczeństwa z poprzedniej epoki, tak możemy to nazwać, to też się koncentrowały wokół właśnie tego typu tematyki, więc tak naprawdę nie trzeba tutaj technologii, żeby pewne zachowania ludzkie grupować, tylko technologia nam pomaga albo pozwala na inny sposób po prostu generowania tej wiedzy o tym użytkowniku.
Tak.
Czy jakieś właśnie inne, inne elementy.
Tak, posłużyliśmy się kilkoma próbkami patostreamingu i ludzi, którzy, nie wiem, piją domestos albo coś podobnego. Tak, były tego typu, to, to się nazywało TikTok, TikTok Challenge i tam różne nazwy tego było. I my żeśmy użyli jed, właśnie jednego z tych challenge'y do sprawdzenia. Także to, tylko że to, powiedzmy, że my żeśmy to potraktowali jako zachowania ekstremalne, które są faworyzowane przez większość sieci społecznościowych, bo wywołują dużo reakcji. Także to chyba, chyba najlepiej. Wywołują więcej reakcji niż zdjęcia kotków.
To ja jeszcze mam pytanie. To skoro, skoro tutaj w prezentacji pojawił się Cambridge Analytica, to zabrakło mi tu slajdu o cztery lata wcześniej wygranych wyborach Obamy, gdzie było to okrzyknięte big, sukcesem Big Data, wybory, gdzie wykorzystywano też aplikację i praktycznie na identycznych zasadach, która była dostarczana właśnie przez Cambridge Analytica. Tak?
Też zbierała dane, też korzystała z A P I Facebooka i to nie wina Cambridge Analytica, tylko wina Facebooka w zasadzie, że miał takie otwarte A P I, udostępniał tak mocno szeroko dane, niestety wtedy, tak, teraz już nie udostępnia. No i, no i kolejna rzecz to przecież kolejne wybory, nie mieliśmy afery Cambridge Analytica, a mało brakło, tak, tylko że tam elektorzy, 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 tak, mało brakło, a Trump by wygrał, a podobno teraz y, chyba badania y, pokazują, że prowadzi w notowaniach. <laughs> Czyli co, mamy już kolejną Cambridge Analytica.
Nie, niekoniecznie. Różnica pomiędzy wyborami Obamy a Cambridge Analytica była taka, że Cambridge Analytica generowało content w postaci fake newsów i ogólnie rzecz biorąc,
No właśnie, do, do, dowody, dowody, no dowody.
to, to z, myślę, że ja akurat nie wygłębiałem się w śledztwo, natomiast były śledztwa w Wielkiej Brytanii i w Kongresie Stanów Zjednoczonych.
Wracamy do dowodów i do, i do śledztwa, nie śledztwa, no.
I co prawda temat troszeczkę zamieciono pod dywan, natomiast
Tak samo jak blokowanie materiałów niewygodnych dla Biden, Bidena teraz na Twitterze, tak?
o ile wiem, to jest dokładnie przeciwnie.
No właśnie nie, no, nie, niewygodne materiały związane z aferą syna, tak, no zostały zablokowane, tak, po prostu moderowane na, na Twitterze, no. Z mechanizmami od razu systemowymi, fajne, fajne.
Tylko że my widzimy to w obie strony.
O ile wiem, tak nie było.
No tak.
Widzimy to w obie strony. To widać chociażby po usunięciu materiałów, yy, materiałów Trumpa. Także według mnie tutaj jest remis. Poza tym zauważyłem taką jedną rzecz. Dopóki to jest prawdziwa moderacja, to jedynymi, którzy protestują, to są ci, których posty zostały zmoderowane. I piszę to z perspektywy osoby, która przez wiele lat moderowała listę dyskusyjną na Usenecie. W związku z tym widać, że jeżeli moderacja prowadzona jest poprawnie, prowadzona jest przez człowieka, jest... Yy, z założenia jest stronnicza, ale wszyscy wiedzą, jaka ta stronniczość jest. To jest tak samo jak z tą propagandą. Jak propaganda jest jasna i wiadomo skąd pochodzi, to mniej więcej wiadomo, jakie będzie miała poglądy. I to jest różnica, kiedy słucha pan Głosu Ameryki z Waszyngtonu przez radio, ja jestem miłośnikiem radia, to pan wie, z jaką propagandą ma pan do czynienia.
A propos moderacji przez człowieka. E, nie wiem, o czym już panowie rozmawiają, ale zachęcam Państwa oczywiście do pozostania i do rozmowy dalszej. Jeszcze troszeczkę ciasteczek zostało. Moja konkluzja jest taka też po tej też prezentacji, że jeśli ta kamera jest chińska, ja dosyć często tutaj w kawiarni Fama prowadzę jakieś imprezy, to powinienem dostać medal za, od kontrwywiadu, bo jeśli oni zbierają dane na podstawie tego, co ja mówię, to, to mają tam niezły kocioł. A druga, druga taka konkluzja, którą żartobliwa rzecz jasna, którą tutaj odebrałem, to jeśli ktoś nas słuchał, jeśli nasze telefony nas słuchały, to bardzo możliwe, że w najbliższym sondażu politycznym Paweł Kukiz będzie miał duże, duży, Wyniki, ponieważ cookies było wymieniane tutaj dosyć dużo i wyjdzie, że ciasteczka i cookies, i cookies, i cookies. W związku z tym nie wiem, czy to w jakiś sposób też nie zaburzy czasoprzestrzeni i w Chinach już się też może zastanawiają, że kurczę, jednak ma szansę w kolejnych wyborach. Cookies.
Ma partię kanapową.
To, to, to na pewno. Zresztą kiedyś w Wielkiej Brytanii a propos polskich wyborów był taki dosyć fajny nagłówek, który po angielsku był Easy Choice for Poland, czyli łatwy wybór dla Polski. Było P O, czyli po angielsku z dwoma O to jest pół, czyli kupa, piss, czyli siki i cookies, ciasteczka. <laughs> Także to był taki Easy Choice for Poland. E, dziękuję Państwu za tę drugą edycję kawiarni naukowej. Zapraszam oczywiście do rozmów kuluarowych. Ja od siebie dziękuję bardzo i jeszcze miłego wieczoru.